Witamy, towarzysze!
Dzisiaj w naszym programie, w naszym odcineczku pokażemy wam grę Pan tu nie stał.
Czyli toczymy dalej batalię o towary, przepychanki w kolejkach, będziemy po prostu kopać się po kostkach, gryźć i tak dalej, by zdobyć jak najlepsze towary.
I im nas więcej w kolejce, tym lepiej.
No my jak zawsze będziemy grali we dwójkę.
Większa siła.
Gra jest zaplanowana od 2 graczy do 5.
Przy 5 graczach już jest masakra. Jest już masakra.
No, będzie się działo, będzie się działo. Zobaczycie sobie, że tutaj w tej grze to strategia jest podstawą.
Tak, tak.
Grę dla nas stworzył
Pan Reinert Knizia, tak.
ilustrację Marek Szyszko.
A całość dla nas wydała firma Egmont.
Dzięki.
Dziękuję. Ubawiliśmy się troszkę. Okej.
Pudełeczko odkładamy, żeby było widać. Jak tutaj widzicie, mamy karty.
Jest ich dokładnie 105 kart i to są karty dla graczy. Można właśnie dlatego grać od 2 do 5. Każdy ma swoją.
21 swoich kart, plus do tego kartę pomocy, która służy po to, żeby taka podpowiadajka, jak nie wiem, czy pamiętacie, podpowiadajkę w zombiakach, w atak zombiaków.
Zombiaka. Tak, tylko tutaj jest w formie małej karty. No dużo na niej nawet też nie ma.
Dokładnie. Do tego mamy tutaj sklepy, 4 sklepy.
4.
Jeżeli gramy we dwójkę, to są 2 sklepy, trójka 3,
Czwórkę, piątkę to już są 4 sklepy.
to już są wszystkie
Tak. Tutaj mamy takie jak gdyby kartoniki produktów, tak samo jak było w reglamentacji, tylko że tutaj jest troszeczkę inaczej, bo te produkty znajdują się w każdym sklepie po dwa, nie mogą mieć takiej samej wartości punktowej, jeśli gramy we dwójkę, bo tam większej ilości to już jest bez znaczenia.
reglamentacji w sklepie. Jeżeli gramy we dwójkę. Tak jest.
I polega to na tym, że musimy walczyć o siłę w kolejce.
O miejsce w kolejce, siłę.
Wtedy możemy zabrać sobie taki towar. No i na tym gra polega. Musimy się ścigać, kto pierwszy.
Gra nie jest naprawdę skomplikowana, ale naprawdę trzeba mocno się, kurczę, myśleć, jak podgryźć tego, co jest przed tobą w kolejce, żeby zdobyć dany towar.
Może nie tyle tego, co jest przed tobą w kolejce, tylko ogólnie, żeby wygrać kolejkę.
Zobaczcie, bo tutaj na przykład na każdym produkcie jest jakaś liczba, 8, 3. To są punkty, które później nam są potrzebne do wygrania. Sumujemy je i wtedy mamy...
No to już powoli będziemy zaczynać, nie?
Tak jest.
Żetoniki trzeba odwrócić do góry nogami. Wymiąchamy je.
Ja biorę zestaw czerwony, będzie to mój zestaw.
Komunistyczny!
Tak.
No to ja sobie wezmę fioletowy. Wolnomyśliciel.
Te nam są już niepotrzebne. Możemy je sobie odłożyć.
Dzięki.
Kostkę mamy tylko po to, żeby kolejność zachować, żeby wiadomo było, kto zaczyna.
Bo tak jak było gdzieś tam ten najmłodszy jest zawsze prowadzącym w jakiejś tam gierce to było, to tak teraz tutaj jest najstarszy, no ale dalej nie możemy się na to zgodzić, nie?
Najstarszy, Tak.
Dalej losuję.
Ja nie chcę być znowu ten najstarszy, no kurczę.
I to cały czas.
<laughs> I to cały czas, to się nie zmieni.
<laughs> Tak, okej, więc zostawimy sobie dwa sklepy. Jeden już mamy obstawiony, więc go sobie postawimy tutaj.
Obstawione. Proszę. I tutaj macie drugi.
Te odłożymy.
Na tym też już damy dwa towary. I pamiętajcie, że jeżeli gracie we dwójkę,
Te towary nie mogą mieć takiej samej wartości punktowej.
takiej samej.
Muszą być różne.
Tak jest.
O, mamy siódemkę, czwórkę, dwójkę, czwórkę. Mamy z czego wybierać.
Przed rozpoczęciem gry tasujemy sobie swoje karty.
To są karty naszych kolejkowiczów.
Tak jest. Oczywiście wszystkie karty będą umieszczone na Instagramie. Zobaczycie je sobie z bliska i dokładnie, jak one wyglądają. Ilustracje są naprawdę fajne. Takie przyjemne dla oka.
Ciekawie są zrobione. Właściwie to tak teraz patrzę na te... Jakoś przyznam wam szczerze, zagraliśmy parę partyjek, jak to już się utarło.
No
I powiem wam szczerze, że ja te rysunki to pamiętam, ale z takiego elementarza.
tak, są identycznie praktycznie jak w elementarzu, nie?
Tak, identycznie tą samą kreską rysowane.
Ala Makota i tak dalej, nie?
No.
Policja ma pałę i tak dalej.
<laughs> Okej.
Milicja.
No, abyś gafę teraz puścił.
Wtedy nie było. Przepraszam.
No.
<laughs> No i dobra.
<clears throat>
To co? Kto pierwszy?
To pierwszy.
No ja dwa.
No ty dwa. No ja cztery.
No to cztery.
O, udało się, w końcu jestem pierwszy.
Czyli ma...
Więc w zasadzie zaczynamy.
Tak, zaczynamy.
Początek rozgrywki polega na tym, że każdy z graczy, nas jest dwóch, dobiera 5 kart kolejkowiczów.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ja mam 5, ty masz 5.
Ja też mam 5. Te trzy, co pokazywałem, to chodziło mi o to, że każdy gracz ma trzy fazy w swojej turze.
No już żeś się zapędził.
No popędziłem, no ale głupio mi było zostać z tymi trzema palcami, bo to tak, wiesz, ani trzy piwa, ani trzy piwa, ani pistolet, <laughs> tak, to tak, że no nie, nie.
To trzeba było powoli jeszcze dołożyć ani pistolet, bo trochę lufa rozerwana. Czysty PRL.
<laughs>
<laughs> Okej, więc mamy po 5 kart. Ja zaczynam i Gra...
Pierwsze co to jest sprawdzenie siły kolejek.
Nie mamy kolejek.
Nie ma kolejek, bo tak jest, zaczęliśmy.
Bo to jest pierwsza tura. Nawet tutaj piszę. Bo wiadomo, no instrukcja, no nie będziemy się czarować. Będziemy grać z tą instrukcją, chociaż przyznam wam szczerze, prościutka.
Gra jest prosta, ale to żeby się nie pomylić.
Na wszelki wypadek będziemy z niej korzystać.
Tak. I tu mamy, przypomnę, te karty, tak, tu są zaznaczone właśnie karty specjalne i fazy graczów.
Przypominajki.
Na jednej stronie są fazy gracza, na drugiej są te cztery najważniejsze specjalne, które pomagają w rozgrywkach.
Tak. Karty specjalne. Które no ja już mam dwie z nich w ręce, więc będę za chwilę je pokazywał.
Pal się pal.
Ale powiedzmy najpierw te fazy. Pierwszą fazą, czyli tak jak tu już Duży powiedział, sprawdzanie przewagi w kolejce, kolejek nie mamy.
Jeżeli mamy kolejki, to wtedy dobrze.
Na początku gry faza ta jest pomijana, ponieważ no, przy sklepach nie ma kolejki.
No, jeszcze nie otwarli. Jest godzina 7.
No.
Tam się jeszcze pije kawę. Także.
Nie, stary, o 8. O 8 się pije kawę.
No tak.
O 9 się przygotowywuje do pracy.
<laughs> Tak.
O 10 się sklep otwiera. Co z tego, że on był od 7.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc pierwszą fazę mamy za sobą, drugą fazę i trzecią fazę, właściwie one są obie takie same.
Takie same.
I w jednej, i w drugiej fazie mamy możliwość albo dołożenia karty do kolejki, albo dociągnięcia kolejkowicza do ręki.
Tylko są do kolejki albo dociągnięcia. Tak jest.
I to jest tyle faz. Są trzy, czyli właściwie każdy gracz w każdej swojej jak gdyby turze ma dwie fazy, gdzie zagrywa kartę albo dociąga kartę.
Tak jest.
I tutaj też nie ma czegoś takiego, nie ma limitu ilości kart na ręce, chociaż nie da się tego zrobić, nie da się mieć dużo kart, no bo trzeba grać.
Mhm. Tak.
I nie ma, czego nie ma jeszcze? Nie ma czegoś. Czego nie ma? Wyleciało mi.
Przypomnij ci się podczas gry. Zaczynaj.
No, na pewno.
Zaczynaj.
Na pewno. Dobra, więc zaczynamy.
Wystawiaj swoich.
Pierwsza faza, faza nie ma kolejek. Druga faza, wystawianie kart albo
Wystawianie kolejkowiczów. Dociąganie karty z kubki swoich tam.
tak. I teraz zaczniemy pierwsze karty specjalne. Jest to karta Przewodnia Siła Narodu i ona ma zasadę 1+.
Ona jest tutaj umieszczona.
Z tym 1+ chodzi o to, że im więcej kart tego typu wystawimy, tym każda następna karta ma o jeden więcej.
Dokładnie, jeden.
Czyli ten ma jeden punkt, a ten ma już tych punktów dwa, bo jest drugi w kolejce. Dlaczego wystawiłem dwie karty, a mówiliśmy, że możemy albo dociągać, albo wystawiać?
Bo jeżeli są takie same karty, wszystkie.
To możemy wystawić nawet wszystkie z ręki.
Tak, mamy 5 takich sam kart. Pach, wystawiamy. Wtedy mamy na przykład 10 punktów lub 5 punktów, w zależności od nominału właśnie tego, który się tutaj znajduje.
Tak. To teraz zagram drugą.
Drugą fazę.
Nie.
To jest druga faza, gdzie zagrałem.
No tak, teraz...
Ale teraz jest karta specjalna, która tak jak gdyby wkrada się między fazy, w każdym momencie fazy czy drugiej, czy trzeciej mogę sobie tą kartą zagrać.
Mhm. Nie pozbywa was po prostu fazy, a dodaje punkty.
Ruchu. No, kartę. I tutaj jest matka z dzieckiem. Ona ma 2 punkty i jest kartą darmową, więc kontynuujmy fazę drugą. <laughs>
Przeraża mnie, bo już masz fazę trzecią teraz, no ale dobra, niech mu będzie Wojtek.
Nie, dalej faza druga. No druga faza, jestem między drugą a trzecią, o! I teraz dokładam drugą matkę z dzieckiem, czyli drugą dodatkową kartę.
Mhm. To się kurwa nachapał.
I teraz jest dopiero faza trzecia.
No teraz tak, oczywiście.
I albo dociągnę sobie kartę, albo dołożę kartę. I to dołożę.
No okej.
I teraz
I tak jak widzicie tutaj, tutaj na przykład jest siła fioletowego gracza, czyli Arta, to jest 3 punkty. Tutaj mamy 1, 2,
1, 2 i 2, czyli razem mamy 5.
czyli mamy jest 5.
Działaj.
No to jest,
I jeszcze teraz tak. Bo w zasadach tego nie piszę, myśmy to rozkminili metodą prób i błędów, że ten, kto zaczyna turę i ma przewagę w kolejce, ten bierze towar.
no tak.
No, to dawaj.
No to jadę ja.
Jakąś przewagę w kolejkach masz?
No akurat nie stoję w żadnej jeszcze kolejce, będę się do tej kolejki teraz wpychał.
Zaspał.
Tak, zaspałem. Czyli tak, zrobimy taki myk, że zagram kartę specjalną, pan tu nie stał, czyli wy...
Rzucam moją kobietę z dzieckiem. Ty z wyrolu!
To komuna, tam nie było litości, człowieku.
Ty z wyrolu!
<laughs> I to była...
No i trzecia.
I teraz jest kolejna moja faza. To rzucam do kolejnej kolejki.
Nie.
Że są takie same karty o tych samych nominałach, mogę je dołożyć dwie.
No dwie babcie, nie?
Tak jest, dwie babcie.
Dwie babcie. Karty kolejkowiczów się powtarzają. Na Instagramie będą pokazane w tej ilości, której są, bo trudno jest tak, kiedy my będziemy machać, je policzyć.
Mhm. Tak jest. Ja kończę swoją walkę o miejsce w kolejce.
Więc jest moja tura. Pierwsza faza, sprawdzanie siły kolejki. Mam tu 1, tu 2, tu 2, czyli mam łącznie 5. Duży ma tutaj tylko 4, więc będę świnia i podpieprzę mu syfon.
Mhm. Jest silniejszy. No, to nie podpieprzyłeś, po prostu sobie kupiłeś.
Na naboje. A, ty autosyfon na naboje. Pamiętam, miałem taki.
Ja też uwielbiałem. I nie wiem, czy ktoś z was zna, ale była taka metoda upijania się przez syfon. Nazywało to się światła Moskwy. Wlewało się do niej pół litra wódki i gazowało się dwutlenkiem węgla.
To była torpeda nie do przeżycia. To w 7 chłopa ubijało się jedną półlitrówką wódki.
To
To rosyjski wynalazek.
ja robiłem inaczej. Jak mama nabiła pod pazuchę do pokoju, <laughs> wypiłem sam całe. <laughs> Coś takiego było. Więc dobra. Autosyfon mój.
Tutaj jest remis, czyli nikt nie ma prawa wziąć towaru.
Tu nie biorę ani ja, ani on. I teraz dociągnąłem kartę, czyli rozpocząłem swoją drugą fazę.
Drugą fazę. Pierwszą fazą było to, że przejął oczywiście, miał przewagę w kolejce.
Tak. I teraz musiałbym zrobić drugą fazę. Trzecią w sumie. Więc niech będzie trzecia. Koniec.
No i zakończył rozgrywkę.
Tak.
No to ja, żeby...
Poczekaj, siła kolejki.
No właśnie liczę siłę kolejki. I tak.
No tutaj przegrałeś.
I właśnie taki myk.
I teraz
Bo tutaj oczywiście nie mam przewagi, bo mam jeden punkt.
no
Ale każdy zakupiony towar, czy przejęty towar przez przeciwnika, suma, znaczy ilość
odejmuję siłę kolejki.
od karty, na której leży.
Nie. Znaczy tak, dobrze, tak, przepraszam, tak.
Trzymajcie mnie, bo go kurwa aresztuję. Dobra, no.
Kuj!
Sam się kuj, kurwa.
To później. Chodzi o to, że kiedy sprawdzamy siłę kolejki, każdy towar z tą daną liczbą, czwórką tu w tym przypadku, jak gdyby obniża nam o te 4 naszą siłę kolejki, czyli moją siłę kolejki, gdzie ja tutaj mam 5, minus 4 mam 1, więc w tym przypadku tutaj Adaś wygrywa, bo jego siła kolejki jest 4.
Tak jest. Czyli jeżeli jestem silniejszy, mogę wziąć towar.
Tak. I to jest sam początek. I w tym momencie
Jeżeli zostaje jeden towar w sklepie, ja go biorę, odwracam go i jest pusty.
sklep jest pusty.
I wszyscy się obrazili.
I idą, a ten towar, który był na mojej karcie, wędruje do mnie.
Tak jest. I te wędrują tak jak w innych grach na śmietnik po prostu.
Tak. Ich nie możemy użyć ponownie.
I tutaj losowo dodajemy dwa nowe towary.
Dwa. Tak. Ale oczywiście też nie jest powiedziane, że musimy je wyrzucać. Bo są, właściwie też rozkminiliśmy dwa warianty tej gry.
Mhm.
Albo, chociaż też piszę, albo kiedy nam się skończą karty kolejkowiczów, wtedy zakończamy grę, albo towar.
Albo towar. Grę.
Ale towaru jest na tyle, że z dwa razy śmiało byśmy mogli tasować nasze talie kolejkowiczów, żeby po prostu je wszystkie wziąć.
Mhm. Tutaj mam przewagę, czyli mogę wziąć sobie jeden towar.
Tak, ty masz przewagę.
Ja. Gdzie daltonizm? Mój daltonizm się ujawnił. A! No ale zaraz będę miał przewagę, nie pękajcie.
Dobra, dobra.
Dobra, czyli druga faza.
Mhm.
To rzucam.
4.
4.
I trzecia faza.
I trzecia faza. Zostałem bez kart. Trochę mi będzie teraz ciężej, ale damy radę.
No mnie też.
A ty mnie mało obchodzisz.
Dzięki.
Na zdrówko. Jedziesz, maleńki.
Siła kolejki bez znaczenia, czyli ta pierwsza faza, bo tu mnie nie ma, tu jestem troszkę za słaby, więc druga faza.
Tak jest, a ja nie mam tury, której bym mógł sobie ten towar zabrać.
I trzecia faza. Kolejna karta specjalna.
Specjalna.
Synku, stań w kolejce. Czyli taki zapchaj dziura.
Tak jest.
Zapchaj dziura, kiedyś byłem zapchaj dziurą.
<laughs> Można po prostu,
Na rękach u matki, bo <laughs> za mały. <laughs>
jeżeli zagramy na przykład kartę właśnie synku stań tutaj, możemy dowolną kartę naszą przerzucić do danej kolejki. Z innej kolejki.
A młodego wywalamy na śmietnik.
A młodego wywalamy, no po prostu on stał tutaj na chwilkę.
Tak, zapchaj dziura.
To przerzucasz coś kogoś?
Nie. Ale tak jak widzicie tutaj młody ma 0, ale on jest odbierany jako jeden punkt. Tak jak gdyby.
Nie, ma 0, to ma 0. Kurczę. O, sorry za nieprzygotowanie. Ale no niestety nie zawsze wszystkiego wszystko pamiętam.
Czekaj, uwaga, nie można przenieść karty, na której leży towar. Czyli na przykład, jeśli tu by ktoś stał z towarem, ja go nie mogę dzięki młodemu przenieść. Karta synku stań w kolejce ma wartość 0, 0, ale może zdobyć towar, gdy jest to najwyższa wartość w danej kolejce. Karta synku stań w kolejce jest warta 1 z kartą lista kolejkowa. Czyli 0.
Och. Czy zakończyłeś swoje kurczę tutaj?
Wojaże ta...
No to teraz ja sumuję. No tutaj mogę wziąć, no bo ten jest lipny. Czyli biorę sobie papier.
Ale w dupie.
I tutaj też wygrywam, czyli też sobie wezmę
Grafomofon.
grafomofon
ZK 120.
<laughs> T. <laughs> Ja miałem taki. ZK140T ja miałem. A to jest stary, ten pierwszy typ, tak.
Jeszcze starszy. 120.
No to tak, pierwszą fazę mam z głowy. Robię drugą fazę.
I trzecią.
I trzecią. A że trzecią sobie dociągnąłem i mam szefową, to czyli...
Nie!
No co nie?
Ale ją dociągnąłeś, zrobiłeś trzecią fazę.
Tak, przepraszam. O,
A to, że ona jest dorzucona, to ona jest dodatkowo poza fazami i to tylko mamusia z dzieciuchem może sobie przyjechać z wozuchem i oczywiście owinięty papierem.
nie było. No okej, okej. Dobra, twoja tura.
Siła fajty na bank.
I tyle moich tur, bo sobie pociągłem dwie.
Okej. No to co? To ja znowu sumuję i znowu jestem lepsiejszy.
I to w obu kolejkach.
I to w obu kolejkach.
I ja
Obydwie kolejki się rozwalają, a ja zdobyłem 4 towary, co się naprawdę rzadko zdarza.
stępują. To w takim bądź razie wychodzi, że PRL mi nie leży.
<laughs> Jakoś się nie dziwię. To chyba nikomu nie leżało wtedy. Nie no, byli ludzie, którym odpowiadał ten ustrój, co byli przy korycie i dostawali mnóstwo.
Leżało. Więc teraz ty.
Tak, tak.
Nie.
No tak, no wszystko.
Druga i trzecia faza.
No oczywiście. Druga
I trzecia.
i trzecia. I tyle.
Więc dobra. No to siła kolejek. Więc faza druga. Faza trzecia. To teraz ja zdobędę sobie wszystkie przedmioty.
No powiedzmy, powiedzmy. No ja nie mogę nic wziąć, bo nie mogę. Ale żeby mu tak słodko nie było, to damy listę kolejkową.
Fuck.
A lista kolejkowa powoduje to, że wszystkie karty mają wartość wtedy 1. I trzecia faza. Dziękuję.
No to moja tura.
Tak, twoja tura.
Więc ja sobie teraz <clears throat> buchnę fartuszek szkolny.
Ura!
Uratowany przed sprawdzianem.
Tak jest.
Tutaj niestety mam jeden, bo stoi ten bandyta z długopisem.
Kurczę, wtedy to się i tworzyły komitety kolejkowe.
Znowu wziąłem dwie karty.
To było okropne. No to jak się nie myśli, tak się ma, nie?
Nie, nie myśli się, myśli się, tylko się stwierdziło, że tu i tak dostanę w dupę, a tu se drugi i tak weźmiesz, więc...
No okej, no to czyli tutaj sobie śmiało mogę wziąć towar.
Tak, bo ma dwa, ja mam jeden.
Brys. Niestety, bo przypominam, że lista kolejkowa zmniejszyła go do jednego. Druga faza
I trzecia faza.
i trzecia faza. Pamiętajcie, że każdy towar obniża o swoją wartość punktową siłę kolejki.
Siłę kolejki. Już?
No tak, tak, tak.
Więc siła kolejki. No ja mam minus 3 w sumie. Adaś ma plus 1, ale on nie bierze, weźmie sobie w następnej. Tutaj mam 1.
Mhm.
Tu...
O!
O, Włodek! Popatrz, popatrz!
<laughs> Czyli ja sobie już to...
Minus 3, minus 2, ja mam 1, więc ja zabieram i idę.
Kolejka się rozwaliła. Losujemy Hagara, Hagara.
No.
Dwie sztuki. Pamiętając, że tutaj nie mogą, jeżeli gramy we dwójkę, być o takim samym nominale.
Proszę bardzo, mamy kiełbaskę zwyczajną i cukier kryształ. Dobra.
Więc faza druga.
Tak jest.
No to faza trzecia.
Okej.
I tyle mojego.
No to on ma tak.
Minus 3, a ty masz plus 1, więc to se zabieraj.
Czyli rozwalamy koleje.
Dalej.
Faza druga. Aha, bo zapomnieliśmy o towarze.
Rzutnik.
I faza trzecia.
I orężada. Więc siła kolejki wiadomo. Przejąłem. Faza druga. Dociągam kartę i faza trzecia.
O wieprzu ty, wieprzu ty.
I
Siła kolejki oczywiście w tej mi nie ma.
w tej za słaby.
W tej nie popisałem się.
Nie bardzo.
Ale tutaj się śmiało w fazie drugiej dorzucę. I w fazie trzeciej znowu mam tą.
Więc siła kolejki. Tutaj mam minus 3. Adaś ma 1. Tutaj mam 2, Adaś ma 1, więc podprowadzam mu rzutnik Ania.
Miałem, posiadałem
No ja miałem ten drugi, cośmy rozgubili.
diapol. <laughs>
I teraz faza druga.
Faza 2.
Faza druga.
I faza
Tak mi to nic nie da i tak mi to nic nie da. Faza 3 pauzuje i twoja tura.